Siema, zaczynam kręcić vloga, urywki z mojego życia, więc dzisiaj jest niedziela, mamy 10:00, idę teraz na siłkę, mam przed sobą dwie konsultacje z dwiema paniami, więc zobaczymy, z jakim problemem do mnie przychodzą, zobaczymy, w jaki sposób ja jestem w stanie im pomóc. Idę troszkę wcześniej, bo o 11 zaczynam konsultację, o 10 oglądam mecz brata, bo mają olimpiadę, grają turniej i grają dzisiaj mecz o awans, więc pooglądam godzinę. Kolejną godzinę sobie odrobię po konsultacjach i po tych dwóch konsultacjach idę do kawiarni popracować, więc będę potem nagrywał. Jestem już na siłce, jest 22:22, więc wyrównanie. I jest druga kwarta przed nami. Za pół godziny zaczynam konsultację i tyle. Dobra, na pierwszym filmiku mamy Sylwię, która przyszła do mnie na konsultację. Na początku robiliśmy testy diagnostyczne, robiliśmy też cały wywiad pod względem tego, jak się odżywia, pod względem tego, jakie ma tam badania krwi, pod względem tego, jak do tej pory się prowadziła, jakie miała cele, problemy i tak dalej. Akurat to zostawimy między sobą. Potem opiszę mniej więcej, w jaki sposób wyglądał cały mój miesiąc pracy pod względem podopiecznych i ogólnie mniej więcej całe moje życie pod względem grudnia, więc na początku tutaj mamy Wiki, która robi sobie RDL, akurat z tego co pamiętam w tym treningu już dalej sobie to sprogresowaliśmy. Potem mamy Andriego, który wyciska na ławce skośnej w takiej pozycji, że wyjściową pozycją są dwa hantle u góry, żebra schowane do dołu, raz wyciska jeden hantel, raz wyciska drugi hantel. Na kolejnym nagraniu mamy Iwonkę, z którą robimy rzut piłki, dodatkowo ja staję z tyłu, czyli jej intencją jest wygenerowanie jak największej mocy. Ja lekko tę piłkę przytrzymuję, żeby jeszcze bardziej wygenerowała tę moc, plus wprowadzamy taki lekką izometrię, w sensie nawet nie lekką, bo jest ciężka, overcoming ISO, czyli że pcha w coś, czego się nie da przepchać, ja puszczam piłkę, ona generuje jeszcze większą moc. To samo mamy potem z Agnieszką, która na kolejnym nagraniu robi dokładnie to samo. Iwonka jako ćwiczenie główne ma podciąganie, Agnieszka ma wiosłowanie. Akurat te dwie kobiety przychodzą do mnie od roku na treningu, więc tak to mniej więcej wygląda. Na kolejnym nagraniu mamy Marcelinkę, z którą wracamy po epizodzie bólu kolana, który pojawił się w trakcie jej wycieczki w góry, więc w tym wypadku mamy ćwiczenie koncentrujące się na ekscentryce, czyli żeby wzmocnić czwórkę. Sylwetka tutaj w tym kontekście ma być jak najbardziej pionowa, żeby nie iść biodrem do tyłu, tylko żeby sylwetka była prosta, po to, żeby jak najbardziej pracował mięsień czworogłowy uda. Tutaj mi chodzi o to najbardziej w tym ćwiczeniu, po to też pod piętami ma lekką podstawkę, żeby ta sylwetka była jeszcze bardziej spionizowana. Dodatkowo kettle trzymany z przodu powoduje, że jest przeciwwaga, czyli jak ktoś ma problem z tym, żeby usiąść pionowo na przykład w takiej pozycji, to może sobie jeszcze bardziej tego ketla wziąć przed sobą i biorąc go przed sobą, ta przeciwwaga powoduje, że sylwetka będzie bardziej pionowa. Następnie mamy Janka, który robi swingi ketlem przed martwymi ciągami. Następnie mamy martwe ciągi i tutaj mamy podłożony talerz z jednej i z drugiej strony, ze względu na to, że robiąc martwe ciągi z samej ziemi był dyskomfort pod względem dolnego odcinka pleców, więc po prostu zwyczajnie robimy go z wyższej pozycji. Następnie mamy Andriego, z którym robimy samą ekscentrykę pod względem wyciskania na klatę. Wyciskanie na klatę akurat to jest nasz priorytet, jeśli chodzi o naszą pracę w tym kontekście. I tutaj akurat robimy sobie formę supramaksymalnej ekscentryki, czyli ja lekko mu w tym pomagam, on sobie jak najbardziej schodzi do dołu i ja kontroluję ten ciężar, że on już nie jest w stanie wycisnąć koncentrycznie. Ogólnie nasze ciało jest silniejsze w ekscentryce, więc dajemy sobie jeszcze większy ciężar i żeby on nie był w stanie wycisnąć tego koncentrycznie, tylko żebym ja mu w tym pomógł. Potem wróciłem do Tarnobrzega. W Tarnobrzegu miałem konsultacje z nowymi podopiecznymi. Po konsultacjach zabrałem mojego brata na burgerka. Trochę się, <laughs> jak widać, posiłowaliśmy. I w trakcie tego weekendu towarzyszyłem mu w trakcie meczu. Albo on jeszcze wtedy miał uraz. Pamiętam, że bolała go stopa, więc on jeszcze chyba wtedy nie grał na 100%, bo jestem tutaj z nim na treningu. Tak sobie mój brat trenuje kozioł, jeśli chodzi o grę w koszykówkę w piwnicy <laughs> dwoma piłkami. Potem wróciłem do Warszawy. W Warszawie na konsultacji miałem Bartka, z którym wracamy aktualnie po przeciążeniu, po bólu w okolicach tam stopy. Bartek był też na konsultacji u fizjoterapeuty Grześka, mojego kumpla. Na tej podstawie zrobiliśmy dla niego postępowanie i na tej podstawie wychodzimy teraz z urazu. Teraz jest, jak to nagrywam, to jest początek stycznia, więc już w miarę z tego wyszliśmy. Biegamy, Bartek biega bezbólowo. Jeśli chodzi o sam trucht, na razie nie dodajemy jakoś dużo objętości, ale wychodzimy na prostą, także jest spoko. Na kolejnym mamy Krzyśka, który skręcił kostkę, więc to jest tak naprawdę, z tego co pamiętam, drugi czy trzeci dzień po urazie, więc już sobie wprowadzamy lekko tą stopę w ruch. Akurat to nie był jakoś mega poważny uraz, dlatego że na początku miał mega spuchnięte i był dosyć spory obrzęk, ale dosyć szybko on zszedł, więc tutaj tak naprawdę już było ok i robiliśmy karsy stopą i robiliśmy samą jeszcze górę ciała, nie robiliśmy nic w kontekście samej stopy. Dalsze elementy rehabowe wprowadziliśmy sobie na późniejszych etapach. Potem tydzień później wróciłem znowu do swojego miasta rodzinnego, do Tarnobrzega. Tam przeprowadziłem jednostki z podopiecznymi. Teraz tak, tutaj mamy podwójny trening małżeństwa i tutaj mamy akurat split squat w formie izometrycznej. Następnie mamy dziewczynę, która jest po chondromalacji rzepki, więc tutaj jako jedno z ćwiczeń dałem jej właśnie to. I też to, że pokazuję dane ćwiczenie w danym kontekście rehabilitacyjnym, nie oznacza, że ty masz je od razu kopiować. To nie o to chodzi, bo najlepiej po prostu musisz iść do specjalisty, a nie szukać w takim wypadku, jak nie wiesz, co ci jest i jak sobie pomóc, rzeczy w internecie. Na kolejnym mamy Krystiana, akurat z bólem dolnego odcinka pleców, więc tutaj jako Wstępna forma treningu mamy wyciszenie, czyli oddech zwisając z góry z ławki GHD, czyli 5 sekund mamy wdechu, 10 sekund mamy wydechu. Na kolejnym mamy Kasię, która robi zregresowaną dla mnie pozycję pompek, tak żeby mocno pracowały łapy. W takim kontekście robi sobie to właśnie na stepie i takie też ma zadanie domowe i trening w domu. Potem mamy Janka, który ma generowanie mocy przed zwisem na drążku, już po prostu już ma rzucić piłką jak najmocniej w dół. Wtedy akurat był okres, z tego co pamiętam, <laughs> już nawet nie pamiętam, że często jeździłem do domu rodzinnego, więc to jeszcze nawet było z listopada, nie z samego grudnia, więc wtedy już brata już chyba totalnie ta stopa, z tego co pamiętam, nie bolała, więc poszliśmy sobie na boisko, zrobiliśmy sobie trening, więc tutaj jest krótkie nagranie. Potem wróciłem znowu do Warszawy. Tutaj mamy Marcelinkę, z którą już objawy pod względem bólu kolana były o wiele mniejsze, więc sobie pozwoliliśmy na wprowadzenie dynamiki. Akurat tutaj mamy formę hamowania, gdzie lądujemy sobie jednonóż i talerz, tak żeby spowodować lekką perturbację, lekki chaos, ten talerz sobie bierzemy w różnych kierunkach. Potem mamy mnie pracującego w kawiarni blisko mojego mieszkania w Warszawie i się tak nagrałem. Potem mamy Krzyśka, który właśnie wcześniej już go opisałem, że skręcił staw skokowy. Tutaj już sobie dodawaliśmy plyometrię ekstensywną, ona była na ten moment zupełnie bezbólowa. Na następnym mamy Kubę, mojego <laughs> największego podopiecznego, mierzącego ponad 2 metry, i tutaj robimy sobie przysiad w formie totalnie pionowej. Następnie miałem wycieczkę do Budapesztu, byłem u mojego przyjaciela Kuby. Tutaj macie krótką panoramę z tego Budapesztu oraz moje zdjęcie z Kubą. I tam macie też nagranie, jak byłem na porannym spacerze gościa, który chyba tam było minus 4 stopnie, a on trenuje sobie w kosza, ma tam rozstawione pachołki, za co zawsze bardzo szanuję, więc postanowiłem to nagrać. Potem mamy Kubę, z którym robimy formę rozgrzewki. Akurat tutaj jedna z moich podopiecznych, Marcelinka, nas nagrała, jak robimy to ćwiczenie. Następnie mamy Bartka, z którym właśnie wracamy po dobiegania długich dystansów i pracę tutaj mamy na stopie. Potem mamy kolejnego mojego podopiecznego, który robi tutaj good morning w pozycji siedzącej, ze względu na to, żeby poprawić mobilność w biodrach oraz popracować nad dolnym odcinkiem pleców. Potem już wróciłem do Tarnobrzega, to już było przed świętami, robiłem trening wspólny z bratem, akurat tutaj wspólnie się rozgrzewaliśmy, natomiast elementy następne robiliśmy sobie osobno, czyli ja robiłem swój trening, on robił swój trening, który ja mu rozpisałem, za którego ja jestem odpowiedzialny, więc tutaj robiliśmy sobie skoki ekstensywne na rozgrzewkę, potem sobie robiliśmy formę Animal Flow, akurat to, co ja mam teraz w planie w rozgrzewkę. I potem to jest już 29 grudnia po świętach, byłem na Karola meczu, tutaj taki jeden urywek z meczu, jak Karol zrobił bloka, więc to by było na tyle.
To był przełom, mniej więcej zacząłem chyba w połowie listopada, <clears throat> robiłem to dosyć nieregularnie ze względu na to, że po prostu miałem bardzo pracowity okres. I tutaj jeszcze na koniec wstawiam opinię, którą nagrałem na temat relacji, na temat współpracy z moim trenerem Sergiuszem.
Siema, jestem Dawid, jestem trenerem i z Sergiuszem współpracuję od około 3 lat i zaczynaliśmy naszą współpracę od rehabilitacji mojego biodra. Miałem artroskopię i wcześniej przed tą artroskopią grałem półprofesjonalnie, profesjonalnie w piłkę nożną, gdzie mocno to biodro przeciążyłem i było w dosyć złym stanie. Szukałem kogoś, kto będzie w stanie mi poprowadzić tę rehabilitację i tak to się wszystko zaczęło. Po zakończonej udanie rehabilitacji wzięliśmy się za przygotowanie motoryczne stricte pod sporty zespołowe, piłkę nożną oraz pod sporty walki, które zacząłem trenować. Aktualnie trenujemy bardziej stricte pod sylwetkę ze względu na moje osobiste preferencje, bo to jest aktualnie mój priorytet. W międzyczasie Sergiusz też pomaga cały czas mi żywieniowo, suplementacyjnie, daje różne rady w kontekście rehabilitacji i pomaga mi również właściwie od samego początku, również mocno biznesowo i tego, jak się odnaleźć w branży. Mam też z nim, mam dużo mentoringów indywidualnych, stricte merytorycznie trenerskich, jak i biznesowych, więc co mogę powiedzieć? Szczerze polecam współpracę i jedziemy dalej.
Więc to by było na tyle i widzimy się w kolejnym vlogu.